Na G P W dalej trwa hossa i nic nie wskazuje na to, żeby miała się skończyć. Można też powiedzieć, że tanio było, ale dalej nie jest drogo, a do tego naprawdę dużo się dzieje, zarówno na G P W, jak i na New Connect. Ale też w moim portfelu kilka spółek wyleciało, by zrobić miejsce innej spółce, znowu duża rotacja gotówki, ale w zasadzie zapowiadałem, co się będzie działo i co zrobię, a to wszystko możemy też podlać obniżką stóp procentowych, która okazała się mocno niespodziewana. Partnerem dzisiejszego odcinka jest oczywiście X T B, gdzie od kilku dni można założyć konto emerytalne I K Z E, do czego zachęcam. I obok wcześniej wprowadzonego konta I K E mamy już praktycznie komplet, który do emerytalnego portfela jest potrzebny. Jeżeli chodzi o warunki, no to jak można było się spodziewać, mamy tam darmowe prowizje do stu tysięcy euro, oprocentowanie wolnych środków, inwestowanie ułamkowe, brak opłaty depozytowej, co jest bardzo ważne, a to wszystko w aplikacji mobilnej. Także jeśli nie macie tam konta, to zachęcam do założenia. No i koniecznie pamiętajcie o włączeniu dwuetapowego uwierzytelniania. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to teraz macie na ekranie instrukcję. Koniecznie chwytajcie za telefon, zatrzymajcie film i zobaczcie, jak to zrobić, a potem to po prostu wyklikajcie w kilka sekund. To jest bardzo istotne dla waszego bezpieczeństwa. Będę o tym po prostu przypominał. A więc do dzieła, a my lecimy dalej z odcinkiem. Nie przeciągajmy, zacznijmy od kilku istotnych rzeczy. Później transakcje i portfel wraz z wynikami, ale na samym początku, po pierwsze, to fajny artykuł ukazał się w serwisie Q-News, gdzie podliczone zostały ostatnie hossy, jeżeli chodzi o G P W od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. I co się okazuje? Okazuje się, że jesteśmy w trakcie drugiej, najdłuższej historycznej hossy na G P W. Nie ma się co dziwić wynikom polskich indeksów, jeśli po naprawdę długiej hossie, która trwa już trzydzieści trzy miesiące, a co najważniejsze, jeszcze nic nie zwiastuje, że mamy ją już za sobą. Do wojny każdy już przywykł. Inflacja została złagodzona, stopy procentowe zaczynają spadać, nawet to K P O gdzieś tam zaczyna się pojawiać, a dodatkowo trzeba je szybko wydać, bo chyba do przyszłego roku. No i jeszcze ta siła polskiej waluty, którą obecnie złoty polski prezentuje. Ogólnie z zewnątrz to wygląda, jakbyśmy znaleźli jakieś złoża ropy czy złota, największe na świecie i nagle mogli przeskalować kraj o kilka wielkości. No i trochę tak jest, bo ostatnio nawet udało się wskoczyć do dwudziestu największych gospodarek świata, prześcigając chociażby Szwajcarię, która zawsze była takim wyznacznikiem chociażby kredytów frankowych i zawsze się jej baliśmy. Mówi się o tym, że w krótszym terminie dalej będziemy pieli się w górę. Mamy szansę przegonić chociażby Arabię Saudyjską czy Holandię, a to już naprawdę wyczyn. W dłuższym jednak terminie, ze względów chociażby demograficznych, coraz mocniej czuć będziemy na plecach oddech ludnych gospodarek, krajów rozwijających się, a wśród nich między innymi mo-, można tutaj wymienić Filipiny, Wietnam czy Bangladesz. Brzmi trochę dziwnie i egzotycznie, No ale tak niestety będzie. A więc jesteśmy wysoko, możemy być nieco wyżej, natomiast zmiany na gorsze będą następować, tylko że nie gwałtownie i to też trzeba mieć o tym świadomość. To pozwala twierdzić, że mając w perspektywie dalsze obniżki stóp procentowych, a więc i pewnie dalsze inwestycje w perspektywie wielu lat, do tego K P O, C P K, no to okres całej tej transformacji po osiemdziesiątym dziewiątym roku wcale jeszcze się nie skończył i dalej będzie trwał. Przyznam, że dzisiejsi dwudziestopięcio-, trzydziesto-, trzydziestopięcio-, czterdziestolatkowie mają świetny moment, bo jesteśmy w szczycie rozwoju naszego kraju, którego zapewne zazdroszczą nam po prostu inne kraje, inne gospodarki. Ostatnio też prezydent podpisał ustawę, która ułatwia niewielkie emisje papierów wartościowych, konkretnie do miliona euro, a wszystko to e, w związku z tym, że wcześniejsza już nie obowiązywała, bo opierała się, jak zresztą i ta obecna, o przepisy unijne. Z innych ciekawostek dalej czekamy na proponowane zmiany w podatku Belki, a mówię tylko o tym dlatego, że już powoli stało się to memem. Wracając do naszej hossy, to ona już łechta nasze portfele niemal trzydzieści trzy miesiące. No i ten rok dobitnie to pokazuje, a widać to po prostu po wynikach indeksów. Wróćmy do artykułu w Q-News, bo tam jest jeszcze jeden ciekawy wykres, który obrazuje, w jakim miejscu jesteśmy odnośnie wyceny i jak widać przesadnie tanio nie jest, ale nie jest też drogo, mimo tego, że mamy długoterminową hossę. Ok, idźmy do spółek. Kilka spraw. Może najpierw co sprzedałem i dlaczego. Zacznijmy od tekstu. Ja byłem dobrej myśli co do wyników i w sumie to się nie pomyliłem, bo tekst o jakieś dziesięć procent urósł. Ale za późno wyszedłem ze spółki, chociaż w sumie z drugiej strony nie chciałem z niej wychodzić. E, a też mówiłem, że jest to zagranie spekulacyjne pod wyniki, które były. No to myślałem ogólnie, że dłużej podtrzymam tę akcję, ale mimo wszystko zainkasowałem nieco ponad dziewięć procent zysku, to ponad dziewięćset dwadzieścia złotych i jak na ten okres trzech miesięcy, to uważam, że fajny dodatek do portfela, tym bardziej, że za pieniądze, które kupiłem tekst, one pochodziły ze sprzedaży Mobruku po trzysta pięćdziesiąt złotych. Głównie oprócz spekulacji na tekście, no tekst sprzedałem, bo potrzebowałem pieniędzy na zakupy, ale sprzedałem też autopartnera i to ze względu na średnie wyniki sprzedażowe. Chodzi konkretnie o wzrosty w tym roku, bo autopartner podaje miesiąc do miesiąca te wyniki wzrostu. No jest obecnie w słabej formie, o nim odcinek niebawem głębszy, ale też ta sprzedaż nie wynika z tego, że spółki, ze spółki rezygnuję całkowicie. Odkupię ją prawdopodobnie za jakiś czas, jeśli się uda. Natomiast wyniki sprzedaży, a w zasadzie wzrost jest jednocyfrowy w ostatnim czasie, a to nie jest dla mnie zadowalające. Nie z takim założeniem do tej spółki wchodziłem. Udało się zainkasować ponad osiemset złotych zysku, No jest to kolejny klocek w tej układance, może niewiele, ale zawsze coś do portfela zostało dołożone. No i na koniec pożegnałem się z jedną ze spółek, które w portfelu były najdłużej przetrzymywane. W tym portfelu kupowana ta pozycja była w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku, a jest to P C C Rokita, która łatwo obecnie nie ma. Ja przyznam, że potrzebowałem środków, inaczej bym nie sprzedawał tej spółki, ale zysk zanotowany to prawie dziewięćdziesiąt cztery procent, kwotowo niestety tylko tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych, no ale to pozycja była bardzo mała, zaledwie trzydzieści jeden akcji, ale mimo tego w dziewięćdziesięciu procentach przez te niespełna pięć lat akcje spłaciły się z samych dywidend. Plus jeszcze kurs dołożył oczywiście swoją cegiełkę. Spółka co prawda jest cykliczna, ale bardzo fajna i ogólnie przyszłościowa, ale teraz ma zdecydowanie gorszy moment. Ja natomiast szukając spółek do wyczyszczenia w moim portfelu wziąłem P C C Rokitę pod uwagę też z racji tego, że to była mało istotna pozycja w moim portfelu i ona tak naprawdę żadnej konkretnej roli nie odgrywała i w zasadzie żadnego innego motywu prócz po prostu zbierania corocznie dywidend, no to żadnego planu na nią nie miałem, a przynajmniej na ten moment. Sumarycznie wypadły trzy spółki, łącznie zwolniłem jakieś siedemnaście i pół tysiąca złotych na następne zakupy i wszystko to wraz ze zaskórniakami, które na kontach się zapodziały, trafiło na zakup tylko jednej spółki. Mobruk udało się kupić łącznie pięćdziesiąt osiem akcji. Niestety nie kupiłem wcześniej, bo i musiałem zaplanować wszystko, ale dalej średnia to nieco powyżej trzystu złotych, a więc finalnie decyzja o sprzedaży Mobruku w lutym po trzysta pięćdziesiąt złotych wyszła na dobre. I teraz dlaczego Mobruk w ogóle? Po pierwsze, spółka uporała się ze swoimi demonami największymi, podjęła decyzję o wpłaceniu z góry już w przód, e, wszystkich opłat podwyższonych, które wiszą nad spółką, a więc ten temat jest już załatwiony i już może być tylko lepiej. W najgorszym wypadku spółka będzie na zero, no i dodatkowo już nie musi martwić się o wykluczenie w przetargach, bo też przez to, że nad spółką ciążyły jakiekolwiek sprawy sądowe, to było widmo tego, że w przetargach może być wykluczana ze względu na to. Dalej w miarę korzystne wyroki mogą pomóc spółce, y, chociażby w tym, żeby odzyskać część tych pieniędzy. Jak będzie, zobaczymy, natomiast ta sprawa została już załatwiona. Jeżeli już mówimy o wyrokach, to mamy dalej w miarę korzystne wyroki, ostatnie dwa, e, gdzie spółka zapłaci tylko niespełna sześć milionów złotych. Reszta zostanie jej odpuszczona, bo drugi wyrok po prostu został, e, unieważniony i, e, sprawa dotyczyła prawie dwudziestu milionów złotych. No i teraz dobre wiadomości, bo przede wszystkim dywidenda w drodze, więc dodatkowo jeszcze Mobruk tą dywidendę wypłaci. Ale to nie wszystko, bo dalej ósmego lipca otrzymaliśmy taką informację, że na likwidację bomb ekologicznych będzie budżet ponad czterystu milionów złotych.
I to jest bardzo dobra informacja, jeżeli chodzi o Mobruk. No i Mobruk przede wszystkim będzie w tym sprzątaniu uczestniczył. Polecam tutaj post Sancho P S T z Xa, gdzie mamy takie podsumowanie tego wszystkiego. Te bomby ekologiczne zawsze dla Mobruku były najbardziej rentowne i naprawdę opłaca się je sprzątać, bo tam marża jest blisko pięćdziesięcioprocentowa i zawsze dużo pieniędzy na to trafia. Więc Mobruk potrafi to robić, robił to, no i mam nadzieję, że będzie w dużej mierze z tych środków czterysta milionów złotych korzystał w najbliższych latach czy w najbliższych kwartałach i zdecydowanie jak najwięcej bomb usunie. Sumarycznie spółka wróciła do gry. W ostatnich przetargach złożyła najkorzystniejsze oferty w trzech z pięciu postępowań, w tym co prawda dwóch, dwa razy w konsorcjum z Solveco. Natomiast ogólnie skłoniło mnie to już do powrotu spółki, która uporała się z demonami, może w końcu wyjdzie z konsolidacji. No i proces inwestycyjny też ma się ku końcowi, który został zaplanowany już kilka kwartałów temu. I pojawiły się też akwizycje, no i te czarne chmury z nad spółki całkowicie zeszły. Oczywiście dalej są zagrożenia, ale już nie te, o które każdy się bał. Dla mnie to sygnał, żeby poważnie rozważyć Mobruk z powrotem w portfelu, dlatego też takie decyzje podjąłem. Spółka jest obecnie czwartą co do wielkości spółką w moim portfelu z udziałem dziesięć procent. Wartość portfela waha się między siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt a sto osiemdziesiąt tysięcy. Na dzisiaj jest to mniej więcej sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. I z ciekawszych rzeczy to chyba tylko to, że Answear w końcu coś ruszył do przodu, przebił barierę trzydziestu złotych i to chyba w zasadzie po aktualizacji tylko i wyłącznie wyceny przez jedno z biur maklerskich. Coraz lepiej czuję się z koncepcją mojego portfela, no i w zasadzie teraz chyba tylko będę zwiększał zaangażowanie w mniejszych pozycjach, które mają zostać w portfelu, albo po prostu je wyrzucał. Stopa zwrotu na ten moment może nie jest jakaś oszałamiająca, bo to jest około lice piętnaście procent w tym roku, ale ostatnio największe pozycje ten portfel zdecydowanie ciągnęły w dół, czyli X T B i Synektik, więc i tak nie ma się co martwić, nie ma co narzekać, bo te duże pozycje mocno ściągnęły ten portfel, a wynik dalej jest dobry. Jeśli chodzi o ten gorszy okres, to zachęcam do obejrzenia tego odcinka, w którym omawiam dokładnie to, co w portfelu szło nie tak. Zapraszam, a wy się trzymajcie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!